Hej, witam Was wraz z moimi królikami. Dzisiaj opowiem o ziołach wspierających leczenie królików. Tu musiałam uczynić przysmaczkę, przecież nie dały mi. One wcinają się jabłuszko i pasternak. I na przykład króliki mające biegunkę. Oczywiście trzeba się zgłosić do weterynarza, ale można im pomóc. Podać babkę lancetowatą, suszone owoce czarnej porzeczki, na przykład liście poziomki, liście jeżyny, liście malin. W przypadku biegunki nie należy podawać świeżych warzyw i ziół. Gdy królik, aby zapobiec wzdęciom oraz pomóc, gdy podejrzewamy królika wzdęcia, można podać rumianek, koper włoski, liście malin, liście jeżyny, krwawnik. Można również podać z tych ziół owocowe herbatki. Wtedy przygotujemy jedną łyżeczkę suszu na litr wody. Gdy, aby wspomóc nasze króliczki w chorobach dróg oddechowych, na przykład kaszel, katar, podajemy również liście malin, krwawnik, rumianek, babkę szerokolistną, babkę lancetowatą, liść czarnej porzeczki, kwiat lipy, tymianek. Aby zapobiec stanom zapalnym, nawet ja podaję, tak profilaktycznie, również liście malin, krwawnik, pokrzywę, nagietek, babkę szerokolistną, liść czarnej porzeczki, natkę pietruszki i też e, tymianek. Gdy u króliczków jakieś rany na skórze, otarcia się e, pojawią, można również e, podać im krwawnik, nagietek, babkę szerokolistną, skrzyp polny, liście jeżyny, babkę lancetowatą. Są to bardzo zdrowe zioła. Gdy ma, nasz króliczek ma chwilowy brak apetytu, możemy podać mu krwawnik, korzeń pietruszki, cykorię, podróżnik bądź koper włoski. Również suszony preferuję królikom podawać. Na oczyszczenie z toksyn i osłonę jelit profilaktycznie nawet, by zapobie- nie dopuścić do jakichś stanów zapalnych, można dodać babkę lancetowatą, również korzeń mniszka, liść brzozy, pokrzywę, babkę szerokolistną, aronię, natkę pietruszki. Gdy występują choroby układu moczowego, to można podać też korzeń mniszka, liść brzozy, pokrzywę, babkę szerokolistną, pasternak, liść mniszka, skrzyp polny, suszone jabłko, natkę pietruszki, liść poziomki yy, i żurawinę. Ja żurawinę daję im profilaktycznie, raz, dwa razy w tygodniu liofilizowaną.
Aby zapobiec problemu z wątrobą, też podaję babkę lancetowatą, korzeń mniszka, liść brzozy, pokrzywę, liść mniszka, cykorię, podróżnik, buraczka i ostropest. Przy reumatyzmie, aby zapobiec w sumie reumatyzmowi, ja podaję liść brzozy, pasternak oraz skrzyp polny. Żeby wzmocnić odporność u króliczków, szczególnie tak u dorosłych, wiadomo, na okresie jesienno-zimowym bądź wiosennym, podaję liść maliny, pokrzywę, nagietek, aronię, owoc czarnej porzeczki, buraczki, tymianek, jeżówkę purpurową. Oczywiście musimy wszystkich tych podawać na raz, jeden z nich, dwa zioła wystarczą. Gdy króliczki nasze czeka stresowe jakieś wydarzenie, żeby zminimalizować ten stres, podajemy rumianek, melisę, suszone jabłko, korzeń selera oraz kwiat lipy. Gdy, aby zapobiec bądź wspomóc krążenie, dajemy buraczek, liść czarnej porzeczki, aronię, liść mniszka. Przy wypadaniu sierści, żeby wzmocnić to, ja w okresie właśnie linienia często podaję pokrzywę, skrzyp polny i siemię lniane. Gdy dojdzie do jakichś nowotworów, albo by zapobiec również, podaję moim króliczkom hibiskusa, owoc truskawki, aronię, suszone jabłko, nagietek, liść mniszka i żurawinę. Widać, po, jak zauważycie, liść mniszka mm, się pojawia prawie wszędzie, ponieważ jest bardzo zdrowe zioło i zalecane do, jako podstawowych dodawania często królikom. Gdy króliku wystąpi gorączka, podajemy korę wierzby, kwiat lipy i suszone jagody. Natomiast przy cukrzycy królików liść mniszka również pokrzywę, korzeń mniszka, topinambur, liść morwy. Gdy nasze króliczki mają zaparcia, podajemy korzeń mniszka, rumianek i siemię lniane. Siemię lniane również polecane wtedy jest w postaci takiego kisielu gotujemy. Z łyżeczkę dwie siemienia podajemy, gotujemy z niewielką ilością wody, później to kleik się wytworzy, przecieramy to przez sitko i wtedy taki kisiel wystudzony podajemy najlepiej strzykawką króliczkowi. Gdy dojdzie do anemii króliczków, podajemy owoc truskawki, buraczek i świeżą pokrzywę, aby nam króliczek się nie zatkał w okresie lnienia. Ja raz, dwa razy w tygodniu podaję pół łyżeczki siemienia lnianego dla królików miniaturek, dla dużych królików hodowlanych to jest łyżeczka.
Aby nasze króliki nie były otyłe, można podawać liście malin, skrzyp polny, korzeń mniszka. Gdy przyrastają siekacze, co królików, jak pewnie wiecie, stale rosną, aby do tego nie dopuścić, podajemy korzeń mniszka, pędy jabłoni, cykorii, podróżnik, kory wierzby, różne gałązki, a podstawą oczywiście jest sianko, żeby zapobiec królik żując, ściera sobie właśnie ząbki. Przy pasożytach układu pokarmowego podajemy tymianek, rumianek, krwawnik oraz e, jagody. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Za jakiś czas pojawię się z kolejnym tematem. Pozdrawiam.